Top 3 znaki zodiaku, które czują się samotne w związku. Miejsce trzecie zajmują ryby. Ryby często mają głowę w chmurach, a ich bogata wyobraźnia sprawia, że żyją w świecie ideałów. Czasem mogą odczuwać, że ich partner nie spełnia tych wyśnionych standardów, co prowadzi do poczucia osamotnienia. Komunikacja to klucz, by pomóc rybom poczuć się bardziej związanymi z rzeczywistością i partnerem. Miejsce drugie zajmuje skorpion. Skorpiony, choć są niezwykle lojalne, często budują emocjonalne mury, które trudno przebić. W związku mogą czuć się niezrozumiane, bo boją się odsłonić swoje najgłębsze uczucia. Zaufanie i szczerość to fundament, który pomoże skorpionowi poczuć się mniej samotnym w relacji. Miejsce pierwsze zajmuje wodnik. Wodniki pragną niezależności i przestrzeni, ale ich unikalne podejście do życia czasem powoduje, że czują się niezrozumiane przez partnera. Mają tendencję do intelektualizowania emocji, co może prowadzić do dystansu w związku. Aby wodnik poczuł się spełniony, warto skupić się na rozmowie i akceptacji ich niekonwencjonalności. Czy rozpoznajesz siebie lub swojego partnera w jednym z tych znaków? Podziel się w komentarzu. Jak radzicie sobie z budowaniem bliskości w relacji?